Się.
Leci.
Poszło.
Dobra, elo, elo, elo!
Poszło.
Poszło.
Był to zwykły...
Nie, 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 mo, mo, co to było za elo, elo takie jakieś?
Elo, elo! Był to zwykły postapokaliptyczny dzień w postapokaliptycznym świecie. To właśnie tutaj dzielni policjanci łapali groźnych i bardzo niebezpiecznych zbiegów.
Jesteś policjantem?
Tak było. True history.
True history.
<laughs> No, a teraz przedstawię wam, kto z nami dzisiaj uczestniczy.
To jest na faktach.
To tak, ogólnie jestem ja, kapitan bladii, ale jest jeszcze Hadesiak, Plagus, Paweus, Admirosów,
Admirosie, chodź tu.
<laughs> Admirosów.
<laughs> Flothar i Adzisław...
Admirosie!
Tobą.
Zdradziłeś mnie!
Sław, Adzisław.
Cześć.
<laughs>
To!
E, dzień dobry, dzień dobry.
Witamy, dzień dobry, dzień dobry.
Halo,
Flothar tu jest.
Tak, wszyscy są.
halo?
O nie.
Ej, wiecie, że jak wejdziecie do gąszczy, to jest straszny spadek F P S-ów?
E,
<laughs>
To?
ja jestem strażnikiem.
Hmm.
Co może robić strażnik?
Oni, oni mają więzienie, oni nie
A oni nie, oni nie mają więzienia jeszcze!
Ej, czemu?
wiedzą, oni nie wiedzą.
Czemu ja mam taki spadek
O.
Hadesiak,
F P S-ów?
A powie mi ktoś,
uciekajmy.
To nie powinno tak być.
Ej, ej, Flothar, weź stań tutaj na tej barierce.
co to znaczy tam smoke?
Jestem skitrany, nie znajdziecie mnie. Win.
Ja nic nie mogę chyba zrobić.
Powie mi ktoś, co, bo mam taki znacznik, słyszycie, taki smoke i
No.
No to znaczy, że możesz za smoki tworzyć po prostu.
nie wiem, co tam robić mam.
Admirosie,
Smoki.
Nie mam
uciekajmy, oni
Bo w tej
smoka.
nie mają
grze
O
więzienia.
można
nie!
Ja już dawno uciekłem.
tworzyć smoki.
Cześć.
Ej, ale, ale ja jestem ten dobry, spokojnie.
Oni nie umieją grać w tą gierkę.
Nie, ja nie wierzę nikomu.
Dajmy im trochę czas.
A jak tu więzienie się
No dobra. Ogólnie
O nie!
buduje?
Adzisław!
masz takie, masz takie, masz takie
Umiejętność.
A.
główienko do budowania więzienia.
Halo!
Ej, Flothar nas goni!
Jedynka, dwójka tam jest
Ale
No bo ja jestem...
ten.
Flothar nie ma więzienia.
No tak.
Nie!
Flothar, musisz na początku postawić, musisz na
Jak nie masz więzienia, to nie możesz łapać.
O.
początku postawić więzienie i dopiero potem będzie można, te, więzi-, te więzienie
Tak.
Postawiłem więzienie.
wpadają. No i teraz kogokolwiek złapiesz, to oni wpadają do tego więzienia.
No i teraz może jak, jak kogoś spałujesz, to on będzie w tym
Aha,
No. Tak,
więzieniu.
dobra.
musisz pałą.
Chodźcie.
Łap, łapiesz się nie?
Użyj pały.
Pałujesz kogoś i
Chcecie... Chcecie
Ła, co robisz?
są w tym więzieniu
dotknąć mojej pały?
No nie, nie.
wtedy.
Uuu.
Proszę nie popychać, panie Pawle.
Flothar nie.
Uspokój się.
Przepraszam.
O no i dupa.
A może to twoja pała chce dotknąć nas?
Dot, dotknął mnie swoją pałą.
O Jezus Maria.
O.
Jej, jej.
Jak ci się to podobało? O, o, o.
O nie.
<laughs> Jaka zabawa.
Tak? Uwolniłem.
A ty, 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 chodź tu, tu.
Tak, tak, zadziałało.
Laseczkę dotykać chcesz? Ty, ty?
Ej, Admirosie, dawaj tu.
Laj go.
A masz ty liścia.
Admirosie, chodź tu.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, nie, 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 Hadesiak, chodź, chodź, chodź.
Czemu ty jesteś taki szybki? A ja też jestem w sumie.
E, bladii, żyjesz?
Cicho, cicho, okej?
Ogólnie jak, ogólnie jak biegacie bez łomów, to jesteście szybsi, szybsi.
Okej?
No i...
No, na dwójce.
To czekaj, ja mam dobry pomysł.
No.
Ja nie muszę biegać. Haha.
No, nie wierzę.
A, a co się stanie, jak spadnę?
Halo?
No, zginiesz.
Flothar mnie dotknął swoją pałą, jestem uwięziony.
Admiros, gdzie jesteś?
O rany.
Ej, ej, ale też macie, jak wchodzicie do krzaków, też macie taki spadek F P S-ów?
No, też, też, też jest.
A poczekaj!
Czemu jestem uwięziony? Halo?
Cichutko, Paweł.
Więzienia nie.
Byłeś kryminalistą, musiałem ciebie złapać,
Cześć.
Sio.
przepraszam.
Dziękuję.
Nie jestem kryminalistą.
Czy już dwie osoby są złapane?
Ej, ale klimatyczne mi-, miejscówki tutaj są, co nie?
O nie! Spadłem!
O nie! Nie, no ja cały czas jestem w
Iście.
Ej!
więzieniu. Czemu mnie nie chcecie uwolnić?
Ale
E, bo ja
Halo?
Ej,
jak się uwalnia?
jestem dobrze schowany.
Paweł,
ej.
A właśnie, tu można uwolnić.
przesuń się.
Ej, ej, kurde, no jestem w więzieniu z Admirosem, nie?
Kiedy?
Ale mi przykro.
No i co, jak ja mam cię uwolnić?
Adzisław! <clears throat>
Hmm.
Ale przykro.
Sio, sio, sio stąd.
W tym więzieniu, no.
O, time's
Uwaga!
O, wygrali!
up.
Czas się skończył.
O!
Jej, moja kryjówka taka dobra.
Admirosie, nie uwolniłeś mnie, no.
No, no nie, no bo...
Ktokolwiek, ktokolwiek był łowcą, był bardzo słabym
A, bo ty nie byłeś uwolniony.
No bo ja spadłem sobie.
łowcą.
<laughs> Nie wyszło mu.
Czemu je zabiliście?
Flothar mnie zabił.
<laughs> Czemu mnie
O, znowu
Ej, ja wiem dlaczego
zabiliście?
jestem runner.
Dobra, czas na...
Flothar, wiesz dlaczego byłem taki szybki? Bo miałem, byłem astronautą.
Ej, znalazłem legendarną windę! Kto jest ze mną? Nikogo nie ma?
Legendarna winda?
Ale...
O kurczę.
Ej, jeszcze w katakumbach jakieś legendarne.
Legendarna winda.
Tak?
No.
O.
O, mamy pierwszą osobę do
O,
Wow!
więzienia.
Kukum, kukumby?
cześć.
Jakie legendarne miejsce znalazłem.
Cześć.
Więzienia jeszcze nie ma, ludzie już umierają.
Wow!
Aha, o nie, to
Wow!
Hmm.
Admiros.
Jakie
Co
To ja
legendarne
to jest?
jestem.
miejsce znalazłem.
Czas na C S I.
Czy to zabija? Nie zabija.
C S I, legendarne.
Piesełowe zagadki policyjne.
Psiepsaj!
O, cześć panie
Poczekaj!
Ej, ty!
Pawle.
Mam chyba... O Jezus, myślałem, że to ty.
A przecież to ja.
Kto jest moim drugim towarzyszem?
Masz.
Gdzie jest mój...
Nikt, jest jeden.
O nie, jak to jeden?
Ej, znalazłem siekierę!
Ale nie mam więzienia.
<laughs> Znalazłem
Jak ty nie masz więzienia?
Jak nie masz?
siekierę w ogóle.
Nie ma, musi być jeszcze jeden, no nie mam.
O rany, masakra.
No jest już więzienko.
Cześć.
Ej, plaga!
A, to ty jesteś! Dobra, chodź
Aha.
Ej, plaga!
Cześć.
zrobimy to.
O tutaj, patrz jakie tu, chodź tutaj, patrz.
No.
Kurczę.
Pokażę ci coś. Chodź ze mną.
Ej, tam to trzeba zamknąć.
A jak to?
C S I.
O rany.
No
Plaga?
A, a nie, ja z Admirosem się, dobra.
idę, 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 no.
Tutaj.
Gdzie by się schować tutaj?
Chodź. Jedźmy.
O, wi widzę kosmonautę i tego.
Tryk.
Admiro!
Tam, taram,
Kosmonauta,
Mam go, to w
pam.
astronauta.
Patrz,
krzakach się
Pam.
jakie miejsce legendarne.
schowa.
Ktoś mnie niech uratuje, może.
Wow! To o nim opowiadały legendy.
Nigdy mnie nie zna... Nie.
Tak, to oni opowiadają legendy.
O którym?
O nie!
Ja nie mogę do swojego więzienia wejść, co jest?
Ej, ej, plaga, ale, ale mam tu
Paweł.
C S
spadek tych.
Co?
I.
Strasznie patrzę na
No nie,
Paweł,
krzaki.
masakra, podejdziesz do tego krzaka, jest hardcore.
idź po tamten karton.
Uwaga,
Jaki spadek tych.
Wow.
strzelam kulkę w górę. A, nie, nie, nie mogę.
Masakra.
O!
Wow.
Zostaw to, zostaw to.
Co to za ten?
Dobra, plaga, spadamy z tej świątyni. Albo nie. Żegnaj, plaga!
Paweł, zostaw to.
Już.
<laughs>
O nie, guzik!
Puść mnie.
No.
O.
O nie, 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 nie.
Lol.
Nigdy mnie i Pawła nie znajdziecie.
Nie! O nie, nie, nie.
Czekaj. No.
Nie, nie,
Okej.
Czemu ja nie mogę
O.
nie!
wchodzić po tych
Nie
Nic nie
schodach?
rób
widzę.
Co jest?
tego! Albo nie, zostaw.
Dobra.
Da się wyżej wejść?
O.
Czekaj.
Ja tu
Ej, bladii.
Właśnie niezbyt.
się nie da przejść, ale bez sens.
Tak?
Blad, tam jest przestrzeń.
Okej.
Gdzie ty jesteś?
O, tu jest niewidzialna ściana, czy ty mi zasłaniasz?
No nie powiem ci, pomyśl.
<laughs> Jesteś nade mną?
Wow, co mnie
Czemu mnie
Nie,
wybiło?
bijesz?
chyba nie działa.
Stary, jestem nie,
Nie,
Ale bez sens,
nie,
patrzę tylko, czy, czy, czy siedzisz
ale bez
nieznajdowalny jestem.
naprawdę, nie?
A, okej.
Jestem, jestem.
Ej, ogólnie na prawie najwyższym szczycie e, zobaczycie łaskę.
Dobra.
Łaska.
Łaskę?
Ej.
O,
Łaska, stój ładnie.
Was.
widzę, widzę łaskę.
O,
Dobra,
O kurde.
kogoś,
uciekaj, Flothar,
Idę po łaskę.
Tam
kogoś biją.
szybko!
jest, łapać ją.
O nie, to Admiros!
Szybko.
Szy
Admiros z pałą leci, uważaj!
Chodźcie do windy.
To zła laska, chodź poczuj moją pałę.
<laughs>
Gdzie teraz, Bladii?
Szybko, beczką go!
Musimy stąd uciekać, bo oni chcą nas wydać. Dobra, musimy... Nie wiem co teraz.
Do, do
O,
Nie wiem co powiedzieć.
windy.
Admiros skina zmienił lub.
Chłopaki, chodźcie.
Bladii!
Gdzie jest łaska?
Tak się nie robi.
O.
Ej, czemu się skin zmienia?
Była.
Halo.
Łaska odleciała do najbliższego potrzebującego.
Czy ty go zrzuciłeś w przepaść?
Jestem cały czas w więzieniu, jak coś.
Ale powiem was na to z tej strony.
<clears throat>
Uwolniłem cię, a po chwili <laughs> zginąłeś znowu, więc właściwie wiesz.
Dobra.
Dobra, musimy stąd spadać, szybko.
Eee...
O nie!
Admirosie, czemu szukasz laski?
Otoczyli nas, uciekaj, Flothar! Uciekaj, Flothar!
Uciekam, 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 uciekam.
Ja jestem piesek.
Okej.
Szybciej! Dobra, skacz, Flothar, skacz!
<laughs>
Nie.
Żegnaj, Admirosie.
Skoczyłem.
Hadesiaku, idziesz do więzienia.
O nie, zaczekaj!
Nie jesteś już mi potrzebny.
Okay. Jej, fascynujące.
Niech cię znajdę.
Cześć, Bladii.
A chciałem cię, a chciałem cię uratować.
Szukaj, a znajdziesz.
Ej, patrz, tu jest jakieś miejsce, można zejść niżej.
Oj, chłopaki, bo ja się zablokowałem, nie?
Można zejść niżej, no na przykład.
Pamiętajcie, ja was mogę podleczyć,
Gdzie się zablokowałeś?
Hmm.
A przy windzie.
jak nie będziecie mnie bić.
Ja chyba widzę pieseła, który właśnie skoczył.
Ej, Admirosie, wróć tu!
Tak.
Masz kulkę, piesełku.
Nie.
Admirosie!
Nie.
Jak, jak widziałem, jak ten pies spadł.
Oj, a kto ściga w ogóle?
O rany.
<laughs> Spadło mi to troszkę.
Admiros ściga?
Aha, to więzienie
Admiros?
Ja ścigam Jadzisław.
jest... Więzienie jest
No to słabo wam idzie
Tak nie
tam.
Aha, dobrzy
troszeczkę.
powinno być.
jesteście.
No.
<laughs> Słabo wam poszło troszeczkę.
O, flothar.
Ale ja tam złapałem dwóch na przykład chyba, a może nie?
Cześć, witam.
Ale zos.
No, cacy. Mi się podobało.
Dobra, to łaska leci. Iha.
Ja złapałem flothara.
No.
Ja Bladiego.
O, jestem łapiącym, jej.
O! Ej, kto jest ze mną? Kto jest ze mną łapiącym?
Ja.
O,
Plaga, musimy
Cześć,
cześć.
wymyślić jakieś fajne miejsce.
ukrywamy się tutaj?
Tu jest
Hmm.
E,
fajne.
Ej, może
wiesz co, Flothar?
A, dobra.
przy świątyni.
<laughs> Bladii, odejdź.
<laughs>
O, okej.
Dobra.
Postawiłeś już
Zaraz znajdę.
Nie ma tak.
więzienie, bo ja flothara gwałcę.
Biorę mikrofalówkę. Jest moja.
Ustawiam zaraz, no.
A gdzie jest te fajne miejsce?
Nie.
Tu.
Hmm.
To jest te fajne miejsce, żeby tam
Oj.
Hmm.
wszyscy spadali,
Bladii,
Chodź tu,
tak?
nie rób mi tego.
Flothar. <laughs> Ej, teraz wygramy to ten.
Ej, Flothar, chodź do mnie!
Chodź tu, Flotarciu.
No.
Ej, Flothar, o.
Bziu.
Dobra, dawaj,
Oni biegli za mną cały
Hmm.
otoczymy ich
czas.
Cześć.
wszędzie.
Dobra,
Zią.
O nie.
szukam... Szukam więzienia. Próbuję wypatrzeć go.
Bziu.
Widzę więzienie.
Następny mój. Złapałem ich. Uf, pilnujesz ich?
Więzienie fajna rzecz.
Dobra, spokój. Dobra, Flothar, skacz.
Czasami.
Natychmiast, w dół. Masz
Nie zawsze,
Nie, nie, nie
czeka.
ale czasem fajne.
skoczę.
No proszę cię, skocz.
No dobra.
Tu jesteśmy!
O! C J!
Nie ma problemu.
D J, chodź do mnie!
Leci pies do nich. Uważaj.
O nie, jestem w więzieniu.
D J!
O nie.
Dobra, mamy ich
D J, chodź
E, witam,
już w
do
Admiros.
trójkę.
mnie!
Dobra, ja ich szukam.
Mamy już ich w trójkę.
D J!
Dobra, pamiętaj, pamiętajcie, że obrońcy muszą uwolnić swoich towarzyszy.
Tu jestem.
Tu
Tak.
Idźcie śladem piłeczek.
jesteśmy!
Ja z...
Pomocy!
Jakich piłeczek?
Strzelamy w górę piłeczki. No, spójrzcie w górę. Na, nie, na niebo.
No.
Tam są piłeczki.
Sam jest...
Jak piłki na niebie.
Co on śpie? Ja nie wiem.
Ja, jak, jak wy obserwujecie ich, nie?
Słabo patrzą.
Ej, no ktokolwiek się, ktokolwiek się ukrywa, to mówię wam, że nie o to w tym chodzi.
Piłeczki.
<laughs>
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 Chyba, że ja się ukrywam, to ja się ukrywam.
Chyba Hadesiaka widzę.
Wow. O, ja widzę plagę, musimy go ściągnąć.
Nie widzisz mnie.
Cześć.
Pum.
Lecę, uratuję was, chłopaki.
O, Bloody.
Chłopaki, jestem.
Ratuj! Jasne, że tak,
O nie.
Biję już.
Dobra, Plaga, ja się rozliczę.
ratuj tam, spokojnie.
Ała, nie bij nas, wystarczy już tego.
O kurde.
Nie chcemy cierpieć.
Co to za piłki? Piłki są nielegalne w tym więzieniu.
No to jest rozrywka nasza, piłkowanie.
Bijemy się.
Ja was zaraz porozrywam.
Bijemy się.
Bunt.
Proszę się bić.
Bunt w więzieniu, tak.
To jest legalne.
Filmy nie możemy w żaden sposób uciec. Taki dziwny.
Elo, panowie.
Hadesiak
Nie, muszą
A ja
zginął.
nas y, uwolnić.
wyskakuję. Elo!
Haha, uciekłem ci, bladii.
Uciekłeś mi?
Gdzie, gdzie ci uciekł?
<laughs> Tak, już dawno.
A,
Ale to nie o to chodzi, Paweł, żebyś się ukrywał, tylko o to chodzi, żebyś uratował kolegów swoich.
O,
Mia
Jeju, poczekaj.
łaska.
No.
miałem nadzieję, że
Łaska.
Plaga! Uciekam z więzienia.
Ale to...
można...
To wyglądało w ten sposób.
Nie uciekasz.
No to patrz na mnie, uciekam. Elo.
Chyba się zabiłeś.
To ja też uciekam.
Ja, jak się odbił?
Dobra,
Ui.
No to elo.
kończymy.
O!
O, co się stało?
O, zabił się.
Wygraliście.
Wygraliśmy jako
Zabiłem się.
Uuu, wygraliście.
pierwsi.
Wygraliście!
Jej.
Wow.
Laska miała latać i nie lata. <laughs> Kłamstwa.
Ja to, ja to miałem nadzieję, że mogę sobie zeskakiwać z różnych wysokości, a tu nie.
Latała.
No nie, to co ty jesteś, jesteś ten.
Nie no, co ty?
Kto jest strażnikiem
Wow.
Y.
jeszcze?
Ej, kto jest strażnikiem?
Strażnik czasu?
Ja jestem.
Ja uciekam.
Ja jestem.
O.
Dobra, Flothar, musimy założyć więzienie w jakimś ultra super miejscu. I chyba...
Masz takie?
Tak, mam takie, chodź.
Chce ktoś się skumać?
Nazywam to, chodź, chodź, gdzie
O, czekaj.
Eee.
Hmm.
Flothar jesteś?
No właśnie nie wiem. Widzę
O.
Uuu. O, chodź, Flothar, za mną, pokażę ci legendarne miejsce.
Hadesiaka. O, cześć.
Ciekawe.
Nazywam to legendarną świątynią. <laughs> Tylko poczekaj, bo jeszcze muszę się zastanowić, jak się tam szło.
Koledzy! Od czego jest bomba?
O, ten, o, już wiem, chodź.
Do czego jest bomba tutaj?
Chodź, chodź, chodź.
Uuu.
Chodź tutaj, tutaj.
Yy, bomba? Nie wiem.
Gdzie ty tam poszedłeś?
Dobra.
Do zabijania
To jest chyba więzienie.
Tutaj, tutaj.
ludzi.
No, trochę niżej tu poszedłeś. Gdzie ty poszedłeś?
Mam bombę.
Flothar, Flothar.
Halo, ej, myszek, myszek, odwróć się.
Tu? A, tutaj, tu.
Tutaj, tu, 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 tu.
O kurde.
Adzisław, wróć tam, gdzie byłeś.
Trzeba się ukryć.
Ale...
Czemu?
Hmm.
Ej, wejdź tu na chwilę, wejdź na
Dżungla.
Patrz, tu, tu, Admirosie,
chwilę.
No.
Co to jest?
chodź do mnie. Tu, tu, Admirosie.
Co tam masz? Ja widzę Zdzisława.
<laughs> Dobra, chodź.
Admirosie, tu, tu.
O, widzę Toma! Tom,
Chodź,
Gdzie
cześć!
tutaj,
Zakładamy tutaj?
jesteś?
Za, cie, za tobą, tu na górze, tu.
tutaj, tutaj, o i tutaj, chodź, chodź, chodź.
Tam, tam gdzie cię zepchnąłem, pamiętasz?
Tu, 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 tu.
Wow.
No i
Za tobą, Admiros,
Ale...
zejdź tu, no właśnie,
Dobra,
za tobą.
właśnie.
dobra.
O.
Tom, co tu się dzieje?
Gdzie wyjdziecie?
O, dobra, tam skaczę.
O, i to będzie, o, i
Mam bombę!
Cześć,
tutaj, patrz,
Mam bombę.
cześć Jerry, co tam?
jakie legendarne miejsce.
A wszystko...
Stawiać?
A i to ty powinieneś mnie złapać teraz.
Jej!
O, tu, dobra, chodź, spadamy sobie.
Dobra.
Hehehe.
Idziemy na polowanie teraz.
Ej, mam bombę, mogę użyć?
<laughs>
Uważajcie, pies!
E, nie.
Jest.
Dobra, nigdy nas tu nie znajdą.
Admiros, hehe.
Dobra.
Wow, tego Jerry'ego nie widać w ogóle.
Trzech wiernych, trzech wiernych przyjaciół.
O, poczekaj! <laughs>
Pies, kot i mysz. No to naprawdę wierni przyjaciele.
Cichutko, Paweł, do więzienia.
Ej, ale wiecie co? Jakbym sobie tutaj nacisnął tą
Raczej łańcuch pokarmowy bardziej.
Ja czułem, że on tu będzie.
bombę. Ej, a mogę zrzucić ją na dół?
Nie, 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 nie spychaj tego, to jest nasza osłona.
Poczekajcie.
Chłopaki,
A,
Rzucę ją na dół.
uważajcie.
dobra.
O.
Ogólnie możemy ich spychać stąd. Chodź tu,
Dobra, tam są.
Ej, zrzucę na dół tą bombę, dobra?
Admirosie, Admirosie, patrz, Admiros. Patrz, to jest taki
Co ty robisz, Paweł?
To jest bardzo złe z waszej strony.
trik.
Ja się tu nie mieszczę.
Bardzo złe.
A, nie mieszczę.
Zamknęli mnie, naprawdę.
Mieści się, rozumiesz?
Jak mogliście mnie zamknąć?
O, jest, bomba!
Paweł, gdzie cię zamknęli?
Bomba aktywowana.
Uratujemy cię.
A tam nic nie ma czasem na krawędzi?
Wiesz, gdzie winda jest?
O nie, on będzie skakał tu.
No.
No to idź.
Kojarzę, kojarzę.
Ej, tam coś jest.
Nie.
Jak tam się dostać?
Bladii! Bladii!
O, jest tutaj ktoś.
Cześć, Bladii!
No, hej,
Hehe.
O
Hadesiaku.
Baldi, chodź do nas.
rany.
Idę.
Ja idę z drugiej
Waldi?
No to mi się udało tym razem, ale wrócę tam.
strony.
<laughs>
Ej, idzie flothar tu, halo, szykujcie
<laughs>
O rany, zabili go.
się na spychanie.
Dobra.
Ja go
Idę do was.
Jestem niezłapywalny.
skrzynką dostanę.
Oni tam są, Flothar,
Nie!
Niezłapywalny,
zabij ich.
Wiem.
niezniszczalny.
Nie! Kto mnie
To mi
O, cześć.
wypchnął?
kurde, no co? Oj, zabili mnie skrzynką.
O nie, wypchnął mnie.
<laughs> Co za...
A ty mnie flothar wypchnąłeś,
Ej,
O
halo,
to, to jest w ogóle
rany.
nigdy nie poszedłem.
nielegalne.
Albo nie.
Dobra, idziemy ich skopać
Skrzynki i kartony zabijają, pamiętajcie o tym.
Jerry jesteś?
dupcie.
Jerry!
No nie,
Cześć,
Chłopaki.
Cześć.
wypchnęłeś mnie.
Admirosku.
Cześć. Chcesz piłeczkę, panie Pawle?
O, lubię piłeczki, lubię
To łap.
A gdzie jest plaga?
piłeczki.
No nie, ty mnie na
O, Voldi. Widzę Voldiego.
Widzisz?
hita masz?
Voldi, zatrzymaj się, widzę cię.
Ja cię na hita miałem.
Wypchnijmy pieska.
Aha, ja myślałem, że ty musisz więcej być.
Voldi.
O, co to za klocek?
Nie, co ty?
Eee.
A...
Rozpędzam się do nadludzkiej prędkości.
Voldemort, widziałem cię.
Ej, ale tu F P S-ów nie ma.
Tak?
Tak,
No
No nie rzucajcie
rzuć się
ja tutaj te
piłeczek.
na kładkę.
trzydzieści mam, nie?
No,
Paweł!
Piłeczek nie rzucajcie.
grzeczni wszyscy, grzeczni.
E, Flothar,
Tak, tak.
Dziękuję.
chodź tu, chodź tu, Flothar.
Patrz.
Nie, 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 muszę
Dobra, takie
Flothar, chcesz
jeszcze znaleźć
pytanie.
piłeczkę?
plagę.
Ej, wy, wypchnijmy Pawła stąd.
Dobra, ej, Flothar, znalazłeś ich, bo ja tylko z Hadesiaka miałem.
Y, ich jest czterech już, już w tym.
Ej, stąd się nie da wyjść ogólnie.
Ta, to tylko ja zostałem?
E, powiem tyle,
Tylko ty, Plaga.
Tak?
jest jeszcze, jest jeszcze Jerry tam.
No.
Wie, jeszcze no, a Jerry jest mały, więc go nie znajdziecie.
A jeszcze Jerry się gdzieś zgubił, właśnie.
No, jest tak mały, że go nie znajdziecie.
A ja widziałem robota. Cześć, Bladii. Widzę cię.
Widzisz mnie?
<clears throat>
A
Szukajcie Jerry'ego.
Bladii, zatrzymaj się.
Plagas?
O!
O, jest Plagus!
Teraz.
Gdzie jest
Cześć.
Mam tego łobuza, jest na szczycie budynku!
plaga?
Uhu, to ja, to ja.
Hmm.
Tutaj jesteśmy.
A tam jest.
O, wypuśćmy...
Nigdy mnie nie
Skacz!
Nie, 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 nie da rady.
złapiecie.
Skacz, złapię cię!
No na pewno?
<laughs> Skacz, dobra.
My, myślicie, że mogę mu zaufać?
Wow.
Myślę, że
Ja bym mu nie
Możesz.
luźno.
ufał.
Wystraszyłem się, to był taki...
No nie,
O!
Ziu.
uciekli.
Piko
Powinno,
No i
O,
Dobry los.
powinno się ten czas zmienić.
niestety, dziś niestety, no.
Co to ma być?
Podobało mi się.
Ło.
nieźle.
E, Są takie miejsca, że ten, są pro.
No jedź, już spadłem.
O, jestem runnerem znowu.
O, jestem policją.
O, umarłem od razu.
No czekaj, to jest głupie miejsce.
Ja tak samo.
Dobra, ja dzisiaj też jestem runnerem. Dobra, czas porobić tu jakieś legendarne miejsce.
Chłopaki, ja mam taką miejscówę, po prostu taką miejscówę mam.
Taką miejscówę.
Duru, turururu.
No to jest taka miejscówa.
Słuchajcie, taka miejscówa.
Admiros, o coś ci
Taka.
Co?
pokażę śmiesz... taki, znaczy to nie jest śmieszne.
Ej, Plaga, a wiesz co, co też mam taką miejscówę.
O, to ty?
To ja.
Ale nie bij mnie, nie bij mnie!
Nie, taką
O nie.
Nie ma więzienia
miejscówę.
Taką miejscówę.
ogólnie.
Wej, odpal sobie latarkę i idź tam cały czas przed siebie.
Dobra, co tam ciekawego masz? No. Tam?
Na, na shifcie.
Teraz się zabił.
What the fuck?
Kto idzie za mną? Chodź, Voldi.
E?
Hmm.
E, Voldi, ps, ps.
Co jest?
Już idę, idę, idę. Tędy tutaj?
Chodź, zobaczysz legendarną miejscówę.
Masz wiewiórkę tam?
O, jest Tom.
No takie coś, ale nie wiem, czy to jest
Elo,
Cześć.
wiewiórka. Ja bym
Patrz.
pokaż tą taką miejscówę.
tego wiewiórką nie nazwał.
Pa, tylko to nie możemy tego zgubić.
<laughs> To bez kitu, bez
To jest bardzo ważne, żebyśmy to mieli.
Ej, a gdzie jesteś tak z
latarki nie widać tego.
Okej, czekaj, wezmę
ciekawości?
Na szczycie jakiegoś czegoś tam.
beczułkę.
A Adzisław znalazł bardzo fajne miejsce z wiewiórką.
Chodźcie. Patrz.
No, taki
O.
Patrz.
easter egg.
Poczekaj.
No, i to bardzo.
Hmm, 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 hmm.
Bo o, o, o.
O, czekaj, możemy po tym.
Patrz, kładę to tu, no nie?
Dobra, dobra.
Chodzę tu, hops.
O nie.
Wiewiórka. Ej, można ją jakoś...
I zabieramy to i się już nie da.
O.
Hmm.
Wtedy. O,
A tu się nie da,
Nie.
cześć.
da się jakoś tu
Hmm.
Dobra.
przejść, czy coś?
Chodź, chodź.
Fajne miejsce. Nie, skrzynka.
Uważaj, bo mnie zrzucisz.
Oj, sorki, przepraszam.
E,
Wrzuć ją na górę.
Dobra,
Na górę.
potrzebuję pomocy.
kto jest w ogóle ze mną policją? Pewnie
E, ja.
Nie, yy, Paweł jest
Paweł, bo nic nie mówi, no właśnie.
Ja jestem.
Czekaj.
Ja się skradam po cichu, wiesz.
policjantem, więc no to pa, panie Admirosie,
Nie, nie, to <gasps> wypadła.
Tu
gwarancja sukcesu.
E,
jestem, pomóżcie mi.
Ej, tu jest lepiej jeszcze.
Tak, tak, bo ja tu byłem na górze jeszcze, nie?
O, ale miejscowa.
Bez, bez beczki też się da tam wejść.
Ej, czekaj chwilę.
Dobra, chodź, Voldi.
ja chyba wiem, gdzie jesteście, wiecie?
O, widzę Baldiego.
O, i
Baldi!
Baldiego widzicie?
zabierz beczkę z nami. No i super.
Baldi, odwróć się, Baldi!
Koledzy, tam jestem.
O, cześć, bladii.
Baldi.
Z tej strony chodź.
Baldi!
Weź sobie jakąś rzecz.
O, widzę Bladiego.
Ej, tu łaska idzie, tam lata.
Nie.
Łaska, ale nie wejdzie, spokojnie, nie wejdzie.
O, spadła.
Ale to bladii jest z nami, nie? O, i zabierz ją ze sobą.
Tak, Baldi jest z nami.
I cacy.
No i możemy żyć tutaj.
I tacy, nie da się tutaj wejść.
Wow, dobra, sukces, gwarancja.
O, siema.
Halo, cześć Adzisław.
Bardzo ładnie.
Ej, Adzisław chyba jest złapany już.
No, jestem złapany.
Chyba tak.
A gdzie jest więzienie, tak się Adzisławie?
Tam, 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 tam.
E, tam, tam.
Daleko?
O, cześć, Adzisław, widzimy cię.
Nie widzę.
Tak, tak
Cześć!
Jak w więzieniu.
smut, smutno na nas patrzy.
Ej, plaga, nie...
Zaraz zobaczę, gdzie on jest.
Nie!
O, jest
Ej,
Ale spadłem.
faktycznie tam.
nie, rusz...
Co się dzieje?
nie ruszajcie się tam, nie ruszajcie się na chwilę.
No nie, co tu się dzieje? No nie.
Co tam się dzieje? Halo?
Widzimy go.
Ale spadłem.
Dawaj piłkę rzuć nam. Rzuć nam piłkę.
Daj piłkę.
Czekaj, już rzucę w piłkę, ale nie ruszajcie się.
Dobra.
Ale on, on chyba nie może rzucać, bo my chyba takiego... Mi się wydaje, że
O, łaska
Jak
to...
E, Paweł tutaj
biegnie,
rzucił tym.
idzie, cześć Paweł, co tam?
patrzcie. Cześć, łaska.
Czemu nie mogę przejść tędy
Cześć.
Tam Paweł.
nawet?
Cześć, łaseczka, laseczka.
O kurde.
Nigdy się do nas, Pawle, nie dostaniesz.
Ej, uważaj, panie Flothar.
Chodź tu, Flothar.
Oho.
Spokojnie.
Ugh.
Chcecie...
Dobra, chyba wiem, jak oni się tam dostali.
Nie.
Nigdy się nie dowiesz.
Czekaj.
Nic nie wiesz.
Nigdy się nie dowiesz.
Nic nie wiesz.
Gdzie on skacze?
Ha, Saweuszu.
O, tu
<laughs>
O, hmm.
jestem, patrzcie.
Masz jakiś przedmiot może?
To jest najlepsza kryjówka.
No.
Admirosie,
No mówię.
Umarłem.
jakiś przedmiot miał,
Ej,
Umarłem po raz
miałbyś może?
dobra.
kolejny.
Ja
Znowu umarłeś?
Kropę.
będę się bronił.
A!
Cześć, Paweł.
Ej, Flothar, mam takiego pomysła.
Do widzenia.
Ej, Flothar, mam takiego pomysła. Stań tutaj na tym główienku tutaj.
Na gówienku.
Kucnij,
Na tym.
Główien.
kucnij.
Tylko na górę?
Dobra, dawaj, szybko.
Hmm.
I bigo, bigo.
Moc! Jeszcze, o dobrze, dobrze,
Tu jest zamknięte.
Wow.
jeszcze, o, jak blisko, blisko, dawaj.
Czekaj, potrzebuję coś.
Nie, aaa! Dobra, stop, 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 stop. Ej, dupa, kurde.
Ci... Wow.
Ten.
Hmm.
No nie wierzę.
Siedź cicho.
Gdzie ty jesteś?
Patrz, księżniczka na wieży, a No ładnie.
Ej, ale to jest też dobra miejscówka.
W ogóle ja znalazłem
Ła.
Okej, nie jest, nie
A nie, z
windę w tej na tej mapie.
jest taka dobra.
drugiej strony jest
<laughs>
Ej,
Bladii, to
przypał chyba, nie?
Flothar, Flothar,
było dobre.
A nie, dobre.
jeśli, to, to czekaj, ja ciebie. Czekaj.
Nie, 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 ja nie chcę tam. Dobra.
O, piłka.
Okej, dobra, dawaj.
Widzę, że jakieś boostowanie poszło.
Ej, łaska idzie!
O, jest!
Orientujcie!
Jest!
A!
No i po
O, time's up.
Czas się
robocie.
Ale ukryli się.
skończył, no nie.
O
Nie
Ej, a tutaj
jany.
Tak się gra.
złapałem nikogo.
byłem cały czas.
A już tak blisko było.
To prawie.
Nie?
Tak się gra, wygraliśmy.
Jest, zwycięstwo.
Pyk, załatwione.
Masakra.
Dobra.
Ej, ja jeszcze nie byłem tym goniącym.
Widocznie nie
To dobrze.
Żoniarzem.
zasłużyłeś na to.
Jeszcze byś nas dogonił, hehe.
To ja znowu jestem
O, to
No.
goniącym. O.
dobrze, że Admiros jesteś, bo też jestem.
Właśnie.
Cześć.
Co to, co tu masz?
O, okej.
Patrz, jakie legendarne miejsca w ogóle, co nie?
Patrz. Ło, tutaj trupy są.
To może zrób takie więzienie w powietrzu.
Co nie?
W powietrzu mówisz, że
Siekiera.
Dobra!
na...
Ej, Plaga!
Hmm.
Aha.
Mhm.
Patrz. I tu smoki będą się
Ło.
O,
regenerować, co nie?
Cześć, Paweł.
cześć.
Smoke weed every day.
Wow, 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 jak ja spadłem?
A jak tam do nich się...
Siemanko.
Ej, dawaj ten. Zrobimy tutaj taką kosmiczną blokadę. Dzień dobry.
Kosmiczną blokadę.
Dobry pomysł w sumie, no tak.
Dobra, dobry pomysł.
Opa.
Kosmiczna blokada.
O nie, zepsułem.
Zróbmy blokadę.
O Jezus!
Wow, ale wyleciałem.
Paweł jak uciekł.
Ale z tego można luźno zrobić blokadę.
Dobra, rozstawiam więzienie.
A, co to miało być za teleportowanie się?
Nie mogę?
Ej, rozstawiaj,
Eee,
Nie możesz.
bo jestem u nich nad tym!
Eee.
nie ma tego. Nie ma więzienia.
Ej, Admiros,
Bujaj się,
Dobra, możemy uciekać
ustawiaj to!
pędzlu.
szybko jeszcze.
Zrespiło mnie u nich tam.
Jak ja nie mogę więzienia roz... Dobra, więzienie w basenie, jolo. Nie mogę.
Jolo.
Rozstawiaj.
Taktyczny smoke! Dobra, teraz ich zgubimy!
Static Park. Nie mogę rozstawić więzienia.
Ej, kto
Co to ma
No
zgasił światło?
znaczyć?
bo po co ci więzienie? To jest...
Dobra, <laughs> taktyczny smoke! Dobra, szybko przez okno, Plagus, przez okno!
Ej, kto zgasił światło?
Ej, tutaj, tędy!
Co wy tam robicie?
Szybko przez okno!
Co wy tam robicie?
Czekaj.
Admiros, szybko rozstawiaj więzienie!
Unit? Nie mogę
Czekaj.
Poczekaj!
więzienia rozstawić, halo!
Uciekliśmy mu.
Admiros, szybko!
Co wy tam robicie, nie?
Jak on nas złapał, ale nie było więzienia.
Admiros!
Czemu on tak się, on tak się rzuca z tą pałką jakoś?
No.
Po co uciekacie?
Ej, daj spokój z
Afiszuje się w ogóle.
No, niewiarygodne.
tą pałką.
O, dobra, udało się.
Schowaj mięso, Adzior. Schowaj mięso.
Jezu, ale wy wszystkich teraz złapał tak.
No, byś złapał, ale nie,
No dobra, już jest więzienie, postawiłem.
Ale spokojnie, Dzisław, już jest więzienie, co ty się tak
nie było do czego.
Już jest więzienie, no nie?
denerwujesz?
Ale już nas nie ma.
Jest więzienie, oczywiście, że tak.
To ja będę strażnikiem więzienia, zapraszam.
Ej, a, a Plago,
Nie.
Darmowe pałowanie, co godzinę.
uciekaj, za tobą jest!
No, słyszałem właśnie.
Eee, czy winda gdzieś prowadzi?
Do nieba.
Tak, to do legendarnego świątyni prowadzi.
Tak, legendarna świątynia ninjów.
Dobrze, jadę.
I innych.
<laughs> Jedź tam.
Jadę.
Y aha.
Hmm. Gdzie wy jesteście?
Gdzie oni są?
No nie wiem właśnie.
Poukrywani. I to bardzo dobrze.
No, ukryliśmy się, nikt nas nie znajdzie.
Ej, czy w więzieniu ktoś już jest?
<laughs>
No właśnie.
E, strażnik. Ha.
A, to dobry strażnik, pilnuje nikogo.
On, ale on, on ma popłacone za to.
<laughs>
Ma płacone za to, że jest po prostu.
Popłacone!
On
Aha.
No,
po prostu siedzi.
Płacą mu z góry.
popłacone jest.
Nie no, co spoko, spoko, nie, polecam.
Uhu, spadłem.
Lubię takich strażników.
Jakieś dyskoteki tam się dzieją, co
Też lubię.
Cześć,
Ej, Paweł, też tam
nieco.
C J.
byłem. Widzę,
Uwielbiam szybkość tego trybu.
Ojej.
widzę wszystkich z tej wysokości. Ale
O!
Juhu.
Cześć.
dobry widok.
To dobrze.
Cześć.
Ła, prawie.
Dobrze, dobrze wyglądasz.
Co to było?
Na tej wysokości.
Nie możesz przejść, tędy się nie da przejść przez to.
No jak?
Co tam, panie
O,
Ty, u mnie się ściana
Plagusie?
cześć łaska.
pojawia?
<laughs>
No tak, u mnie też, ja też.
Co?
Dlaczego jestem...
Co tam się dzieje? Oj.
Co się stało? Ktoś mnie złapał?
O, widzę, widzę tą łaskę.
Spadłeś pewnie.
Idę po łaskę.
No nie, Flotaru.
Nie, laskę zostaw. Laskę zostaw, laska ci nic nie zrobiła.
Flothar, ale wiesz, cicho.
No dobra, to... Ale
No.
No,
wiesz, laska ma pierwszeństwo.
Ja, ja nie wiem, o co chodzi.
Stój tu, stój tu.
Laska ma pierwszeństwo, żeby przeżyć.
Po prostu wiesz.
Mocy...
Hmm.
Dobra, chwila.
Hmm.
O, tam, tam jest.
Dobra, taktyczny smoke i cię ratuję.
Ja pierdzielę.
mogłeś powiedzieć głośniej.
Spadłem.
Co jest z tym smokiem?
No nie!
Wow!
Aaaa!
Czemu mój pieseł nie umie skakać?
Co to było za miejsce legendarne?
Halo.
Okej.
Ej, czekaj, Bladii przeniosło cię, czy nie?
No.
Zabiłam się.
Zamap...
No, no nie, kurde, ktoś
Podejrzane.
Pa-
mnie spycha.
Flotar.
Paweł mnie
Nikt cię
Zabiłaś się?
spycha w więzieniu.
nie...
No czemu te schody są takie...
Strażnicy.
Paweł cię popycha w więzieniu?
Ja w tym odcinku ogólnie cały czas ginę.
Flothar, ja myślałem, że wiesz, będziesz sobie tutaj
Cały bez przerwy.
Wiem,
stał
Aha.
wiem, ale mnie spychali cały czas.
bezpiecznie.
No bo...
Aha.
Jak myślisz?
Za dużo przepaści tutaj jest w tym, w tym
Znaczy, a.
O, jestem policjantem!
legendarnym miejscu.
O, jest
Kto jest drugim?
Właśnie o to chodzi w legendarności.
policjantem. Ja.
Dobra.
Jestem uzbrojony.
Rozkładaj więzienie takie sprytne bardzo.
To tam
Tylko
A ja w końcu nie
policjant.
szybko to zrób.
jestem.
Czekaj.
Pan Admirosek, co tam pan robisz?
Dobra, Flothar, musimy coś zrobić.
Jestem uzbrojony.
Masz jakieś sprytne więzienie?
Szukam
Chodź, Flothar.
Ale miejscóweczka.
sprytnego więzienia.
Oj, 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 oj,
No dawaj
Czekaj, chwila.
oj, oj.
szybko, bo ja ich już mam.
Gdzie masz? Nic nie masz.
Dawaj, go!
Poczekaj! Szukam miejsca sprytnego.
Go! Nie szukaj, rzuć gdziekolwiek.
<laughs> O nie, nie wyjdę stąd
Czekaj, bo nie mam miejsca.
Nie, no ziomek, dawaj.
teraz.
No poczekaj, bo muszę znaleźć miejsce, gdzie można to rozstawić.
Plaga, po, po, podaj mi pomocną dłoń, przyjaciel.
Przecież gdziekolwiek można.
No nie można,
No nie.
No jak to nie?
wciskam na o już.
Spróbuj prawym!
Cześć.
Też tak myślałem. Okazało się, że prawym się stawia więzienie.
No no lewym wciskałem.
Paweł,
E, wie, więzienie
<laughs>
wyrzuć mnie.
jest w tajnej windzie.
Dobrze.
No z, tej, z tego
Kucnij.
Zasłaniasz mi.
się nie da wyjść?
Kucnij teraz.
<laughs>
Hadesiak?
To ja jadę, elo.
Tak, nie da się.
No jak ja mam wyjść?
Nie wiem.
I zrobimy...
Jak ja się mogę zabić? Nie mogę.
A gdzie,
Musisz kill wpisać z konsoli.
No E teraz na mnie.
gdzie prowadzi winda?
No.
Ej, Hades,
Mogę coś takiego wpisać? O, mogę.
Jeszcze wyżej.
zablokowałeś windę!
Uff.
Jak zablokowałem windę?
Po prostu piłeczka tak wpadła równiutko na drzwi, drzwi się zamknęły,
Kurde. Da się tam.
Nie da się.
i zjeżdżała winda i
Robimy to.
A.
Robimy to?
mam, miałem taką małą przestrzeń
Dobrze.
Tak.
tylko.
No nieźle.
Ale beka, co nie, niezłe rzeczy
Elo.
Mmm,
wymyśliłem kiedyś.
Ej, ej,
kurde.
No.
rzucam piłki ratunkowe.
Pod tą sukienką nic nie masz, chciałem powiedzieć. Przesuń się do przodu trochę.
I...
Dobra.
Cześć.
O, teraz, skacz, no.
Ej,
Dobra.
Bardzo dobre miejsce.
idźcie, idźcie sobie stąd.
To, to ty pilnuj, a ja będę szukał.
Kurde, nie, nie, nie da się tam wejść.
Nie
Ej, ale jak
Dobra?
da się, to jest
nie obydwoje
Niewidzialna ściana.
wirtualne, tego nie ma.
szukajcie, bo nie dajecie nam szans na nic.
Halo, Kadzior?
Oni coś szukają, czy nic?
A ja nie wiem, jak stąd wyjść.
No, windą.
Halo?
Adi, windą.
Ej, ale tu ziomek, no daj mi wyjść.
Czekaj.
Siemanko.
Ej, co jest?
Ej, piłki ratunkowe wysyłam wam. Halo, pomocy.
To za bot, no nie mogę.
Ej, halo. Co to za jakiś...
Ej, ktoś zgasi ktoś zgasi światło.
Flothar, zaraz zginiesz.
Bijemy psa. Ej.
Pomocy.
On bije psa. Byłem świadkiem, to się nagrało.
Pomocy.
<laughs> O.
Obrońcy zwierząt.
Gdzie oni są?
No właśnie nie wiem, tutaj jak stoję, czekam.
O nie!
Uciekaj.
Pyk.
Aaa!
No nie.
Ta...
Ale mnie złapał. A
A.
Stoję, czekam na widoku i nic.
przyjechałem, a przyjechałem na ratunek.
Ale
Dobra.
A nie mogłeś mnie bić, nie?
dobre.
Ała!
Było dobre.
Czemu to się psuło?
No.
Biegłem za tobą. <laughs>
Kurde.
Dobra, Hadesia, kucnij.
Jakie tu są lagi w tym pomieszczeniu, okropne.
Jakie dziwne propozycje tam słyszę.
O nie, nie mogę na ciebie wejść, szkoda.
Nie?
Kucnij, nie mogę na ciebie wejść.
Czekaj, a, a, a weź ten.
No nie no.
O! Dzięki. O to mi chodziło.
<laughs> Dobrze.
Pan astronauta biega
Ja wam przyniosę
Paki.
dziwnie.
beczki.
O, i pan Plaga biega.
Tylko że ktoś musi jeszcze załapać, to, to wiesz, żeby tu przyjść.
C J.
Ej, jakby co, to więzienie jest w świątyni.
Załapałem.
Adi, idź stąd.
Więzienie jest w świątyni.
Adi, idź stąd.
Idź sobie stąd.
Idź sobie stąd. Paszo won stąd.
Dobra.
Gdzie jest Admiros?
Hehe.
Więzienie jest w świątyni, jakby co.
Ja wam beczki cały czas przynoszę.
Aha. Ej, ktoś idzie po ciebie,
Tak.
Piłki
Plaga.
Ała!
Świątynia!
ratunkowe.
Uh.
Ja nie wiem.
Jak ja byłem beczkonosicielem.
Admiros, skacz nade mną.
Czy ktoś będzie mnie gonił tutaj, czy coś?
Admiros, skacz nade mną.
No, chciałeś, znaczy wiesz, laski mają
Czemu tak?
No, no, po prostu wiecie, wiesz, no na belkę stań.
pierwszeństwo do przetrwania, a przy... A nie wiem, kto jeszcze został, nie?
Admiros, jestem na górze. Czy ktoś nas uwolni?
Gdyby się dało?
Da się, Bladiego tak wystrzeliłem.
Oj.
No.
Dobra, no to jeszcze raz.
Oj! O!
Oj, blisko.
Ej, uratujcie nas! Jesteśmy w więzieniu, pomocy!
Oni są w więzieniu.
Ja nie wiem, gdzie jest to więzienie.
Czekaj, a od ściany może.
W świątyni jest, przecież to jest normalne.
O, może być łatwiej.
Świątynia, świątynia.
To jest normalne miejsce.
Czekaj.
Um.
Dobra, ale musisz, wiesz...
Ej, o nie, no Plago, wiesz
O, oj.
No nie, ja tam widzę, że oni się kręcą.
co? Psujesz nam, psujesz nam zabawę.
Nie, niestety nie mogę uratować.
Nie ma szansy.
<laughs> Nie rób tak.
A!
Cześć.
Kurde.
Biedni my.
Widziałem cię, Paweł.
<laughs>
Jakbyście nie biegali, to bym mógł was uwolnić, ale żeście biegali.
No, uciekali.
<laughs> Trochę.
Ale my lubimy biegać.
Tak jest.
Kto jeszcze został?
Jesteśmy super, super biegaczami.
Ja zostałem, dzień dobry.
Oj,
Kurde, nie
O, już za późno, no.
wygrałeś.
zdążyłem, ale dobrze,
<laughs>
Dobra.
Admirosie, my uciekliśmy.
Tak.
Nieźle.
Przynajmniej tyle.
Nieźle.
Jak wy uciekli?
No bo ten...
Normalnie. <laughs>
Nie uciekli, oni kłamią, nie słuchaj ich.
Nie, bo pa Paweł mnie uwolnił, a ty mnie nie spałowałeś.
O.
Kto jest strażnikiem?
No.
Jedną osobę zdążyłem chyba.
A.
Tak, mnie zdążyłeś, nie? I tak przez chwilę ogarniałem, mogę się ruszyć, czy nie?
O, dzień dobry.
Oj, serio?
Hmm.
Nie, nie, nie.
<laughs> Serio?
Weź mnie, wypuść mnie z tego rogu.
Nie, nie, nie.
Halo.
Z rowu? O czym mówisz?
Mnie
Rogu,
Ej, kto jest drugim
bije.
Paweł.
strażnikiem? Takie pytanie mam.
Ej, kto jest drugim
Wypuść
A.
strażnikiem?
mnie.
Bo ja jestem jednym.
To zakładaj szybko.
Dobra.
Nie ma zakładania.
<laughs> Znowu, znowu to samo.
Chodźcie tu, chodź tu.
O! O nie! O nie, dobrze!
O nie!
Dobrze, Flothar!
No nie.
Nie.
Halo, uwolnij mnie, Admiros.
Ale ci załatwił.
Nie żyję.
Szybko! Wiesz, gdzie jest
Ej!
No, Hadesiak, nie mogę cię
więzienie.
Ej!
uwolnić.
Dzień dobry.
Dobra,
<laughs>
Cześć.
lecimy, lecimy. Co to
Elo.
Ej, ja utknąłem, nie mogę wyjść.
jest? Oj, bum bum jest.
Eee.
Ej, wi- widzicie tam Flothara? Patrzcie, popatrzmy na Flothara, <laughs> haha.
Eee.
Nie mogę wyjść stąd.
Cześć.
Ej, cześć!
Uwięziłem go.
Pomogę ci.
Cześć.
Kto mnie zrzuca?
Cześć.
Halo, czemu znaczy?
Eee.
A, masz, Flothar, piłki. Masz, piłeczką się pobaw.
Ty co jest? Czemu ja go nie mogę wziąć?
No i nie mogę, ja, ja tu jestem zamknięty.
Wow! Ej, patrzcie na mnie, ej, wystrzelcie mnie. Aha.
Teraz razem utknęliśmy tutaj.
Ej, jak ja cię...
Zabiłeś się.
A, bo ty jesteś ze mną, dobra.
Ja w ogóle w kosmos wyleciałem prawie, zobacz.
Ej, rzucajmy w nich piłkami.
Skocz na mnie.
Hadesiak, wystrzel mnie w kosmos.
Piłkami?
Czekaj.
Hmm.
Ej, podskocz, to cię wybije.
Dobra.
Piłeczkę macie.
To w kosmos?
Okej, ja jestem, a teraz?
No.
Ty.
Czekaj, a ja to sobie wpiszę killa.
Jakąś beczkę albo...
O
Czekaj.
No w dół,
nie!
O nie,
typie,
O
o
typie.
nie!
nie.
Admiros! O nie!
Ratujcie.
Typie.
Pchajcie nas!
Łaska!
O, o.
Go! E! Tu!
No
Tu
Dobra, działa.
czekaj.
jestem!
Dziękuję.
Ej, oni nie umieją stamtąd wyjść.
No kurde.
<laughs> Zepchaliście Pawła! <laughs>
E.
O, no nie.
O.
No
Masakra
Spokój już ma
i...
jakaś.
być, tak? Będzie spokój czy
Już, już, proszę.
Ja przychod-
nie?
Już, spokój.
przyszedłem pomóc, a oni mnie spychają, nie?
Ale mnie nie biłeś!
No, to nieładnie. <laughs>
Spoko opcja.
Ja już byłem uratowany.
Gdzie jest Bladii?
Nigdzie.
Ojeju!
A.
Ej, po pomóżcie mu, spychajcie
Parkour.
Ej, szybko, tam flothar więzienie, bladii przyszedł.
tych.
A, dobra, już sprawdzam.
No nie mogę, jak się wyruszacie ciągle. Ja cię kręcę, co za niewierni, co za niewdzięczni.
Chodźcie tu!
Co za niewierni, niewdzięczni,
Nie wierni.
Nie wiesz.
nie?
Nie, panie Flothar.
Tu.
Niewierni, niewdzięcznicy.
Niewierni, wdzięcznicy.
Szybko, spychać Flothara stąd.
Zostawcie mnie.
<laughs> Zepchajcie go na śmierć.
Cześć.
Idealnie.
<laughs>
No.
Już spokój będzie? Będzie, okej.
Co to za pytanie?
Nie będzie spokoju.
Tu jesteśmy.
Bunt!
To za pranie
Bunt!
Szybko, pobiegnę skrótem.
mózgu.
Ale, ale, ale my ten, e, tych strażników poniewieramy.
<laughs> Strażnicy nie
Trochę.
Nie lubicie się z
mają łatwego
Chyba kogoś
nimi, mówisz?
życia.
tam ominąłem nawet. Jak...
A ja chyba troszkę utknąłem sobie tutaj.
No kurde, bladii, chodź tutaj do mnie.
Już idę.
Moja postać za szybko biega, ja nie wyrabiam na zakręty.
<laughs>
<laughs>
Nie.
Gdzie są strażnicy?
Ej, gdzie są strażnicy?
O nie, o nie, o nie, spadłem.
Przy, przy, przy,
Brawo, brawo.
<laughs> Na samym końcu jest.
przyzywasz strażników? Strażnicy zaraz będą.
No nie, panie Flothar, no.
Hadesiaku, czemu nie uciekałeś, jak cię uwolniłem?
Ktoś wzywał strażników?
Bo laga miałem.
A ty.
Nie, nikt nie wzywał, nieprawda.
Dobra, wszyscy? Ko- kogo jeszcze tu brakuje?
Yy,
Na, na, na.
Yy.
nikogo, nikogo.
Ej, spychajcie Flothara, Flothara.
Piłeczkami spało.
Ale ja gdzie, gdzie ja mogę wlecieć?
Spychajcie go.
Ej,
Nigdzie.
Czekaj.
wepchnęli mnie tutaj, nie mogę się ruszyć teraz.
Oj, no dobra, mogę jednak. <laughs>
Dobrze, zabiłem jednego strażnika.
O, dziękuję, dziękuję. Się przyda.
No, dobrze, dobrze.
Wow, gdzie ja jestem? Dobra.
O, tam jest ktoś.
Potrzebujemy chyba jednej albo dwóch osób jeszcze.
A nie, to flothar, dobra.
A plaga żyje?
Mnie nie znajdziecie, jestem nieznajdywalny.
Plaga, Admiros, czemu nie uciekałeś, jak cię uwolniłem?
Bo od razu dostałem spały.
O, to tylko jedno
Hmm.
Kto przeżył?
wytłumaczenie.
Co?
Jej!
Teraz dostałem spały.
Piekłem!
Jezus Maria. Dobra.
No dobra, to co, tym akcentem kończymy?
Tym akcentem chyba kończymy, nie?
Chyba tyle. Elo, elo!
Tak. Chcę... O Jezu, zeskoczyłem jeszcze.
Elo, elo.
Melo tak zwany.
Dobra, trzymajcie się, hej.
Elo, elo, melo, melo.
Elo, elo, melo, melo.